Siemanko w nowym vlogu. Nagrywam z takiej perspektywy z mojego pięknego lustra, które kupiłam w Pepco. I jeszcze stoi na parapecie przy oknie, ale już niedługo znajdzie swoje miejsce na nowej szafce, na nowej półce, bo zamówiliśmy w końcu nasze <clears throat> wymarzone półki z Ikei. Miałam dzisiaj vloga nie nagrywać, ale zmieniłam plan, także witajcie i zapraszam Was na ten film. Dzisiaj jestem z dwójką dzieci w domu. Antoś miał wczoraj temperaturę i pokazuje, że boli go ucho, ale temperaturę też miał w czwartek, taką jednorazową, i też pokazywał, że boli go ucho. <clears throat> W piątek Robert poszedł z nim do pediatry, ale okazało się, że wszystko jest w porządku, ale on naprawdę skarży się na to ucho i rpią mu oczy, więc podejrzewam jakieś zapalenie spojówek. Także no, Antoś siedzi, je zupkę, dlatego w tle leci bajka, żeby tą zupkę zjadł spokojnie i do końca. Dzisiaj jest bardzo ponury dzień, jest bardzo brzydka pogoda. Już zjadłeś? Chwila, moment, muszę obsłużyć dziecko. No jak widać, u nas temat chorób nadal jest niewyczerpany, ale na tą chwilę ja nie będę się w to zagłębiać, bo dostaję po prostu bzika. Jaki mamy plan na dzisiejszy dzień? Dzisiaj Antek idzie na 17 do pediatry z Robertem, a potem musimy z Robertem pojechać na jakieś większe zakupy, bo przez weekend wszystko nam się po prostu pokończyło. Jedziemy do Auchan, Auchan, jak zwał, tak zwał. Ja mówię Auchan, ale nie wiem, czy to jest poprawna nazwa. I taką moją cichą nadzieją jest to, że pooglądam dzisiaj choinki, no bo już wchodzą, prawda, świąteczne ozdoby, drzewka i tak dalej. I moją taką drugą cichą nadzieją jest to, że ja tą choinkę dzisiaj kupię, chociaż pewnie Robert będzie krzywo na mnie patrzył, że już, ale ja uwielbiam święta i jeżeli chodzi o święta, uwielbiam wszystko planować wcześniej, lubię mieć wszystko wcześniej. Antek rok temu zdewastował nam choinkę, ozdoby, mamy może z 5 na skrzyż, także nieciekawie. O matko, zdałam sobie sprawę, że macham do Was tutaj przed kamerą <laughs> takimi brzydkimi paznokciami. W sobotę sprzątałam i wiadomo, jak to jest przy sprzątaniu, paznokcie, zwykły lakier się nie utrzymał, także czas to zmyć i naprawić. Było bardzo ładnie, no ale przynajmniej widać, że nie siedzę w domu i nic nie robię. Dobra, u nas zbliża się jedna wielka nowość, jeżeli chodzi o Stasia. O tym jeszcze Wam nie wspominałam i chyba jeszcze chyba troszkę Was tutaj podtrzymam tak w niepewności. Ja myślę, że to, co zamówiliśmy Stasiowi, przyjdzie już w tym tygodniu i pewnie powiem o tym trochę więcej, jak już będę to miała. Więc możecie się spodziewać po prostu, że kilka ujęć później ta nowość się pojawi. Ja jestem naprawdę mocno, mocno podekscytowana tą całą sytuacją. Ja jeszcze jestem zielona w tym temacie, nie wiem co do czego. Zamierzam w związku z tym pojechać ze Stasiem do Warszawy na coś w stylu rehabilitacji.
No nie będę Wam na razie dużo zdradzać, po prostu nie mogę się doczekać i czekam, czekam, czekam. Zamówiliśmy to coś w tamtym tygodniu i jeszcze do nas nie dotarło, także mam nadzieję, że to już na dniach się po prostu u nas pojawi. No i dajcie też znać w komentarzach, czy też macie takiego świra właśnie na punkcie świąt, bo ja naprawdę uwielbiam święta, uwielbiam vlogmasy. No i ludzie na Instagramie też pytali się mnie, czy u mnie w tym roku pojawią się vlogmasy. No niestety nie, kochani, bo ja w grudniu, znaczy my w grudniu mamy milion po prostu wizyt lekarskich. Mamy w tym dwa wyjazdy, Rzeszów, czyli urolog, mamy również Warszawę, czyli ortopeda, bo wyznaczyli nam termin na 22 grudnia. Także no, będzie sporo się działo u nas właśnie pod względem dzieci, wizyt lekarskich, ale na pewno u mnie na kanale pojawią się filmy właśnie w takim klimacie świątecznym. Tego to na pewno nie zabraknie, ale nie będą to typowe vlogmasy.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
No i przechodzimy kilka dni później, tak naprawdę aż do soboty. Jak możecie się domyślać, nie kupiłam choinki, nie namówiłam Roberta, ale mamy już wybraną, także niedługo pojedziemy. Na pocieszenie wzięłam kilka ozdób, takie zwykłe bombeczki. Wzięłam dwa opakowania takich listków. Co jeszcze? Kupiłam chłopakom takie fajne opaski, bo mam zamiar porobić za jakiś czas fajne świąteczne zdjęcia. W tym roku właśnie chciałabym pójść bardziej w takie odcienie miedzi, drewna, trochę bieli. Także w tym roku choinka będzie zupełnie inna, bo dwa lata pod rząd mieliśmy w czerwieni, też w bieli, też w drewnie. W tym roku mam ochotę na coś innego. Stasio jest na drzemce, Robert poszedł do sklepu po jakieś tam zakupy na śniadanie. Przed nami dzisiaj jeszcze rehabilitację. Będziemy również w końcu wieszać naszą szafkę, półkę na ścianę, bo przyszła nam z Ikei. Także taki będzie organizacyjny dzisiaj dzień. A no i tutaj mam jeszcze takie choineczki, ale zamawiałam je również z Ikei. Antoś, uważaj troszkę, co? Słuchajcie, no nie mogę chyba dłużej trzymać tego w tajemnicy. Wspominałam Wam, że będziemy zaczynać coś nowego ze Stasiem, ale okazało się, że ten sprzęt, który zamówiliśmy, będziemy musieli czekać na niego jeszcze z półtorej tygodnia, ponieważ firma, z której zamawialiśmy, ma opóźnienie w dostawie. Po prostu tego sprzętu akurat nie było na stanie. Także no co, my idziemy w elektrostymulację i to ma na celu poprawić krążenie u Stasia w nóżkach, ma poprawić pracę mięśni, ma je wzmocnić, co za tym pójdzie, być może poprawi również to czucie w nóżkach. A więc w związku z tym zamówiliśmy elektrostymulator i wykorzystaliśmy na to pieniążki ze zwrotu za buty Stasia.
Koszt takiego elektrostymulatora to jest około 1300 zł. Za to zapłaciliśmy. Ja na tą chwilę jestem kompletnie zielona w tym temacie. Nie wiem co do czego, więc w związku z tym będziemy jechać najprawdopodobniej do Warszawy na taki jakby kurs. Mam nadzieję, że odbędzie się kilka spotkań, bo chciałabym po prostu umieć to robić. Chciałabym, aby oni ustawili mi ten sprzęt odpowiednio. Powiedzieli, gdzie powinnam dokładnie przylepiać te punkciki. Także jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak nam to pójdzie. Wiem, że to właśnie wykorzystuje się u dzieci z rozszczepem kręgosłupa. Także na razie to zostawiamy leczenie komórkami macierzystymi, a pójdziemy bardziej w elektrostymulację i naprawdę jestem bardzo podekscytowana, bo wiem, że to daje naprawdę bardzo fajne efekty. Schowałam się tutaj na chwilę, bo Antek bardzo hałasuje, a chciałabym dokończyć to, co mówiłam. A co mówiłam? Co chciałam powiedzieć? Jezu, szybko, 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 żarówka. A, już wiem. Wiem, że w innych miastach jest rehabilitacja z wykorzystaniem elektrostymulacji. Niestety u nas w Białymstoku ja nic takiego nie znalazłam. Także ja chcę po prostu wykonywać to sama w domu, ale potrzebuję odpowiedniego pokierowania w tej kwestii. Ja naprawdę nie wiem co i jak. Czytam dużo, ale to nie jest to samo co praktyka. Nie chcę Stasiowi wyrządzić więcej szkody albo żadnego pożytku. To są jednak też duże pieniądze, prawda? 1300 zł, więc chciałabym, aby ten sprzęt został wykorzystany w odpowiedni sposób. Także ja znalazłam już w Warszawie ośrodek Olinek i wiem, że tam są ludzie, którzy właśnie się tym zajmują, ustawiają ten sprzęt, pokazują co do czego. Także no ja nie mogę się doczekać, ale najpierw musimy po prostu poczekać na ten sprzęt i dopiero potem będę się umawiać. Ja naprawdę pokładam w tym ogromną nadzieję. Wierzę, że to może pomóc Stasiowi. Także no, na razie zostawiamy tą właśnie metodę leczenia komórkami macierzystymi. Jezus Maria! I będziemy działać. Także no, trzymajcie za nas kciuki, bo to może naprawdę przynieść super efekty. Chcę pokazać Wam piękny plakat, który zamierzam właśnie postawić sobie na szafce, na półce, której powiesimy. Ja ten plakat zrobiłam już w lipcu chyba. Robiłam go na printu i te wszystkie zdjęcia, zobaczcie, są z Instagrama. Są to zdjęcia, które są po przeróbce, mają na sobie nałożone filtry, a całość wygląda naprawdę pięknie, jakość jest świetna. Naprawdę nie spodziewałam się, że to będzie aż tak pięknie wyglądać. Raczej sądziłam, że zdjęcia będą trochę zniekształcone, ale prezentuje się przepięknie. No i kupiłam ramkę. O Jezu, Antoś, zejdź szybko, to jest szkło. Nie wolno, misiu, nie wolno po tym deptać, wiesz?
Nie wolno. No, no, no. Dobra, słuchajcie, kupiłam ramkę, zwykłą czarną ramkę i przeżyłam szok. Na początku wybrałam drewnianą, ale była za ciężka, za gruba, bardziej zależało mi na takich cienkich, prawda, cienkim obramowaniu.
Pa, tata.
Tak.
Tata.
No i słuchajcie, drewniana ramka kosztowała 40 zł. Kurczę, myślę, dobra, no czarna raczej nie powinna być droga, bo nie wiedziałam po prostu ceny. Poszłam do kasy, a okazało się, że ta ramka kosztuje 100 zł.
Ładę.
Antoś i Staś, tak?
Tak.
Tak. Kosztowała 100 zł i ja dostałam po prostu zawału, ale było mi już tak głupio przy kasie mówić, że nie, ja jednak odłożę, także wzięłam taką ramkę. No ale plakat jest cudowny i taki ciepły, rodzinny, no nie mogę doczekać się, aż po prostu w końcu postawię sobie go na tej półeczce.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather it.
No i mamy w końcu półki. Jest to zwykła biała deska z drewnianym wspornikiem u dołu. Docelowo to nie będzie tak wszystko wyglądało. Mam zamiar tu postawić więcej dekoracji, ale w związku z tym, że zbliżają się święta, także czekam na dekoracje świąteczne, więc na tą chwilę nie zamierzam nic innego dokupować. Ten obrazek trzeba troszkę zabezpieczyć, bo jest po prostu za ciężki i boję się, że może spaść. Na razie stoi, ale zamierzam go zdjąć i po prostu poczekać na moment, kiedy będę mogła to zabezpieczyć. U Stasiulka w pokoju, w sumie to w naszej sypialni, również powiesiliśmy taką samą półeczkę. Cieszę się, bo w końcu mogę postawić tą przepiękną dekorację, którą Staś dostał od jednej z naszej obserwatorki. Jeżeli oglądasz tego vloga, to jeszcze raz Ci dziękujemy. Przepraszam, że tak późno pokazuję to tutaj i ogólnie, że jeszcze wcześniej tego nie postawiłam, ale po prostu nie miałam gdzie, a nie chciałam wieszać na ścianie. Tak. Stasio! Uważam, że tak prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Tutaj również zamierzam postawić coś jeszcze, żeby Stasio miał taki swój fajny kącik. Masz papa? Tak? Ale nikt nigdzie nie idzie, myszko. No uważam, że bardzo fajnie to wygląda, o wiele cieplej, przytulnie, tak?
Idziemy jeszcze zobaczyć, co tam się dzieje w pokoju. To jest brudno. Chłopaki poszli do sklepu, więc ja zaraz będę ogarniać, będę odkurzać. Już jest naprawdę bardzo późno. Jestem zadowolona. Naprawdę prezentuje się to fajnie. Jeszcze trochę pusto, bo nie mam dekoracji, ale tak jak mówię, no będę czekać po prostu na okres świąteczny. No i co? Mam jeszcze super fajną wiadomość. Stasia dostał zgodę, aby maksymalnie w ciągu dnia przebywać bez szyny 4 godziny. Jednak my zdecydowaliśmy, że będziemy trzymać go w górnym progu, czyli 2 godziny maksymalnie będziemy trzymać go w ciągu dnia bez szyny, ale jeżeli będzie przebywał 4, to nic się nie stanie, tak? Ważne, że już więcej niż godzinę dziennie. <laughs> Tak? Myszko? Tak!
When we wake, hear the birds and see the sun.